Witam serdecznie z tej strony Alexinio, to jest kariera H S V Hamburg. Już kolejny odcinek, przed nami mecz z Werderem Brema, czyli największe derby północy jakie są. I idziemy przed tymi derbami na konferencję prasową. Podpowiadajmy na parę pytań. No, Giamrach odszedł, czy Peter wypełni powstałą lukę po nim? No, a często się symbolem. Hmm, czemu Piper gra słabo? No, bez minut na murawie tego nie odbębni. Czy ten zespół może grać cały czas na takim poziomie? Nie zamierza, nie zamierzamy się wyhamowywać. Jak dobrze pamiętacie, jesteśmy na szóstym miejscu, co daje nam grę w Lidze Europy. I cóż, biedzie, gramy u siebie z Werderem Brema, przedłużmy naszą passę. O Jezus, przegrywamy jeden do zera. No to jest naprawdę niepokojące yy, zjawisko. Żebyśmy przegrali u siebie z takim słabym zespołem. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak było. Leibold do nas przychodzi, że chce grać. I myślę, że tutaj trzeba zamieszać tym zespołem, zrotować. Leibold, Heyer, mm, Geiger, Geiger i to by było na tyle. To by było na tyle. No to jest pierwszy mecz od bardzo dawna, gdzie w ogóle bramki nie zdobyliśmy. To zaczyna też mnie trochę niepokoić, no bo jak dobrze pamiętacie, w ostatnim odcinku no nie szło, też nam najlepiej tutaj parę remisów złapaliśmy. Jedną porażkę. I cóż, no skończy się okno transferowe, to jest też pierwsze okno, w którym nikogo nie kupujemy. Yy, ponieważ nie mamy pieniędzy za dużo na kogoś ciekawego, a kogoś na siłę nie ma sensu kupować. Wzmocnimy się latem. W sumie tak jak to bywa w Niemczech, gdzie, gdzie tak naprawdę zespoły zimą w ogóle nie robią żadnych jakichś yy, dużych ruchów. No zdarza się oczywiście, to nie jest powiedziane, że to jest taka reguła, ale generalnie kluby w Niemczech tam kupują maksymalnie jednego, dwóch zawodników i, i na tym kończą swoje polowania zimowe. A my nawet nikogo nie kupimy. Też uważam, że nasza kadra jak na razie doskonale się spisuje, no jednak szóste miejsce w debiutującym sezonie dla nas w Bundeslidze, a my gramy z Nürnbergą, też z drugim Beniaminkiem i wygrywamy po bramce Lewena. W końcu przełamaliśmy tą serię bez zwycięstw. Bardzo dobrze. Pozwala nam ona utrzymać szóste miejsce. No, jeżeli byśmy wywalczyli Ligę Europy już w pierwszym sezonie, byłbym naprawdę niezmiernie zachwycony tym. Darami musi grać częściej. No, liczymy na ciebie w decydujących starciach. I kończy się okno. My tutaj nie będziemy go jakoś specjalnie przedłużać. Też zastanawiam się nad y, nad zawodnikiem, jej, gdzie on jest? Nad Kolasinaczem. Dlaczegoż to? Ponieważ kończy mu się kontrakt. No wiem, że on nie spełnia wymogów naszych narodowościowych, ale jednak to jest zawodnik, który urodził się w Niemczech. Wychowany Schalke Gelsenkirchen. I jeżeli zaszłaby taka potrzeba, skorzystam z tego, żebyśmy go zakontraktowali sobie. Też kwestia tego, ile on by zarabiał, bo jednak jest to obecny zawodnik Arsenalu, więc ta, ta kwota wynosiła chyba sześćdziesiąt trzy tysiące, co jest dla nas jednak dosyć sporym, byłoby dla nas dosyć sporym obciążeniem, bo jak dobrze wiecie, nasz najlepszy zawodnik, którym jest chyba Alex Nübel, zarabia najwięcej w zespole i to jest tam w okolicach dwudziestu paru tysięcy, jeśli się nie mylę. I no też tutaj, no tak jak już wielokrotnie powtarzałem, nie możemy robić kominów płacowych dla zawodników. A Niklas Süle odchodzi do Realu Madryt. No jest to bardzo ciekawy transfer. Myślę, że on w rzeczywistości miałby małe prawdopodobieństwo. Dlaczegoż małe? Ponieważ Niklas Süle raczej nie chciałby się ruszać z Bayernu. Myślę, że dla każdego Niemca gra w Bayernie, no wiadomo, jest marzeniem, ale yy, jakby Bayern to jest taki zespół, w którym grają najlepsi Niemcy, tak? Dlatego też mi się nie wydaje, że chciałby odejść do Realu, chociaż jest też przykład Toniego Kroosa, który jednak odszedł z tego Bayernu do Realu po zdobyciu Mistrzostwa Świata, no ale to już był zawodnik spełniony tak naprawdę. A ja sobie też pozwoliłem tutaj przeskautować parunastu Czechów, z których bardzo prawdopodobnie skorzystamy już latem, bo znalazłem bardzo, bardzo ciekawych tych Czechów, czy to w Rosji jak Alex Kral, o tutaj ten środkowy pomocnik defensywny, bardzo moim zdaniem by się nam przydał w zespole. Ten Witik ze Sparty Praga, Sparty Praga jest też dosyć ciekawym zawodnikiem, ale też pod, musimy tutaj skupić się na tych zawodnikach nie, z niemieckim paszportem. Eee, Teemu Pukki jest w Arminii Bielefeld, też by zawodnik Schalke Gelsenkirchen czy Norwich i H J K Helsinki oczywiście. A my pędzimy do meczu z Bayerem Leverkusen, który ma trzecie miejsce. No i tak naprawdę tracimy tylko cztery punkty do tego Bayeru. To nie jest dużo. Możemy się tu pokusić o jakiś atak w przyszłości, jeżeli dzisiaj wygramy z aptekarzami. No cóż, wygrajmy to. No i przegrywamy dwa zero. <laughs> No niestety, niestety Bayer tutaj lepszym zespołem się okazał. No. I my wypadamy przez R B Lipsk na siódme miejsce.
Jednak, no wiadomo, no, no duż, przed sezonem nikt od nas nie oczekiwał tego, że my tutaj o europejskie puchary będziemy się bić, ale jeśli już zaszła taka możliwość, to ja chciałbym yy, dostać się do tych pucharów. No jednak to... Oj, co tu się dzieje? Jednak to duże marzenie jest dla nas yy, i szybsze zrealizowanie celu. Yy, celów, jakie sobie wyznaczyliśmy przed tą karierą, czyli no, możliwość wygrania, znaczy, żeby zakończyć karierę, musimy wygrać Ligę Mistrzów bądź Ligę Europy oraz Bundesligę. I no już zakwalifikowanie do się, się do Ligi Europy to już byłby dosyć duży krok ku temu, żeby ją <laughs> nawet postarać się wygrać. Eee, a my w, zrobimy jeszcze jedną zmianę. Wróci Hector. Eee, tak szczerze, ten Darami dostanie szansę za Winzheimera, no bo Winz chyba, chyba gra słabo. Nie asystuje, nie strzela bramek, a my tego od naszych zawodników wymagamy w ataku. Cóż, zmierzmy się z tym Schalke. I remisujemy Majna oraz Kalajdzic dla Schalke Hoppy. Dwa razy ich Hoppe ich uratował. No, Matthew jest bardzo dużym talentem jednak. Tutaj no, od takiego zawodnika się oczekuje tego właśnie, żeby strzelał bramki i tego samego oczekujemy my od Winzheimera, który jednak wróci już po jednym meczu do pierwszego składu. Tutaj oczywiście wystosował do nas tą prośbę, ja ją zrealizuję. I cóż, dużo raportów. No to są ci Czesi, o których wam mówiłem. No jednak ja bym był bardzo chętny, żeby kupić tych Czechów. Są oni dobrzy, młodzi. I tutaj sobie pododaję ich na listę. Życzeń oczywiście. No Liszka może już niekoniecznie. Ten Holeś nie wygląda najgorzej. No, Adam Hložek. Bardzo fajny zawodnik, ale już tutaj Liverpool nas uprzedził. Szkoda, że Suat też nie został w Schalke, byśmy, myślę, go mogli wyciągnąć. Ale też nie wiem, czy nie ruszymy po Tio Carreira latem. No naprawdę latem, latem dokonamy paru ciekawych transferów moim zdaniem. Nie chciałbym tu wszystkich wam ich zdradzać, bo mam już je poukładane w swojej głowie. Oczywiście propozycje jak najbardziej cały czas przyjmuję od was i je e, e, sprawdzam. I tutaj też, e, no mówię, nie chciałbym zdradzać wszystkich swoich planów, zostawię to jako niespodziankę. A my teraz gramy z ekipą Źrebaków z Mönchengladbach. I cóż, i to Gladbach pokonuje nas dwa do zera. Myślę, że to jest chyba adekwatny moment, żeby zmienić taktykę. No bo nie może być tak, że my tutaj dostajemy wszystko yy, na dziurę, że tak powiem. Yy, I zmienimy formację, no bo jednak ona się chyba powoli zaczyna nie sprawdzać. Co mnie trochę niepokoi.
I no, oczywiście z dwoma napastnikami zostaniemy. Z dwoma napastnikami musimy zostać, no bo to jednak jest nasze takie, może nie tyle, że motto, ale ale no właśnie, no co my byśmy mogli przejść za formację? Myślałem nad piątką obrońców, bo jednak, no okej, nie mamy y, pięciu zawodników aż... Y, Boże, pięciu zawodników. Nie mamy też aż tylu środkowych, żeby jak tu jeden się wyłamie nam, mógłby grać, ale ale chciałbym zaryzykować. Chciałbym tym zaryzykować i spróbować tym zagrać po prostu. Tą formacją taką, jaka ona jest na obecny moment. Tutaj taktyka się nie zmienia, nawet pójdziemy troszkę wyżej. Kapitanem oczywiście, oczywiście, dobrze, niech będzie ten Van Drongelen. I na razie tego składu nie zmienimy. No wiem, że odcinamy nasze jedno z nasze skrzydła, które są naprawdę niezłe. Chyba że w sumie byśmy przeszli na na tą formację. O, na pięć dwa trzy. I spróbujemy tu zaatakować naszych rywali naszymi dobrymi skrzydłami jednak dalej, a cofniemy po prostu jednego napastnika. I za napastnika damy środkowego obrońcę. I, i tak to zostanie na razie. No niestety Winsheimer usiądzie na ławce, no bo mi się nie podoba ta sytuacja, gdzie my yy, no naprawdę straciliśmy formę i to bardzo. Yy, a do nas przyjeżdża ekipa wieśniaków z Hoffenheim. Tutaj nieważne te treningi. Yy, przyjeżdża do nas ekipa wieśniaków z Hoffenheim. Znaczy nie, to my jedziemy, nie idziemy na konferencję prasową, czasami można nie iść. A my symulujemy i zobaczmy, jak nam pójdzie w tej formacji. Przegrywamy jeden do zera po bramce Frana Beltrana. No niestety spadek formy, spadek formy nam się przydarzył i to dosyć duży. Raport tych młodzieżowców. Oj, oj, tutaj chyba ten Niemiec będzie całkiem przyzwoity. Przy następnym raporcie pójdziemy sobie go zobaczyć. Z Finlandii tutaj, no niekoniecznie. O, o, o. Jednak też się jeden dobry zawodnik gdzieś uchował nam. Eee, a do nas przychodzi Tim Leibold, który dziękuję, że został włączony z powrotem do składu. On jest Hector. Włączymy sobie tu Leibolda. No, jak widzę tutaj, morale jednak tych obrońców są dosyć słabe. Czyli może jednak zmiana tej formacji no, nie była konieczna, ale może zagramy troszkę defensywniej. A nie, bo nie mam do tego <laughs> wykonawców. No jest to trochę problematyczne, nie ukrywam.
Jest to trochę problematyczne dla nas. No musimy jakąś formację znaleźć. No cztery trzy trzy może nie byłaby dobrą formacją dla nas. Kurde, no jest to dla pewna zagwozdka.
So busy on all we were doing was making nice, delicious coffee on the street, no branding, on purpose, no branding, because we didn't want any barriers.
Może spróbujemy wyjść bardzo ofensywnym wystawieniem. Ustawieniem. Yy... Jatta zamieni się z Majną stronami. Okej, to nie jest zły pomysł.
There was no door, no windows.
Yy... Kinsombi za Leuwena.
Into the espresso machine, see what we were doing.
I cóż. I ten Leibold niech nam tu gra dobrze. Zostawimy taką formację, jaka ona jest na obecny moment. Yy, tak, chcemy zapisać te zmiany. I postaramy się wyjść bardzo ofensywnie na Wolfsburg. Yy, nam nie robi różnicy, yy, jacy zawodnicy, yy, jacy zawodnicy grają przeciwko nam. My, my staramy się narzucać nasz styl gry. No jeśli nie uda nam się wygrać, a dostaniemy łomot od Wolfsburga, no to będzie tylko i wyłącznie moja wina, że kombinuję z tą formacją. A my dostajemy ofertę z klubu Bolonia. No niestety muszę odrzucić tę ofertę. Jednak w Hamburgu nam jest jak najbardziej wygodnie. I cóż, oglądnijmy ten mecz z Wolfsburgiem. W Wolfsburgu zmiana na bramce, z tego co widzę. Nie ma już Koena Castellsa. Malkut, Bednarek jest w Wolfsburgu, a to ciekawe. Koopmeiners też jest nowym nabytkiem oraz Manafa. Alvarado już przeciwko nam grał i Molec z Montpellier. Ciekawe transfery ekipy z Wolfsburga. A my zaczynamy. Wolfsburg na czarno, my na biało. I na razie Wolfsburg w otarciu od pierwszych minut, ale broni Alex Nübel. Broni Alex, a my teraz staramy się wyjść z jakimś kontratakiem. Jednak musimy przejść do ataku pozycyjnego, ponieważ Wolfsburg nas wyhamował. Ale miejmy nadzieję, że w ataku pozycyjnym sobie dosyć dobrze poradzimy. Wintzheimer, ajajaj, i odbiera nam Lacroix. I teraz Wolfsburg w natarciu. No i konstruują tę akcję niestety. Nie jesteśmy w stanie odebrać im piłki, żeby tylko to się nie zwieńczyło golem. Spalony. Jak dobrze pamiętacie, ostatni mecz przeciwko Wolfsburgowi zakończył się porażką trzy do dwóch. W dziewięćdziesiątej minucie nam strzelił Wout Weghorst. Ale tym razem to my strzelamy i to jest Wintzheimer na jeden do zera. No, jednak rezygnacja z Wintzheimera się może opłaciła, bo to trochę zmotywowało go do cięższej pracy i, i tym się nam odpłaca. Ale teraz przy piłce dalej Wolfsburg po wznowieniu gry.
Ten Maximilian Arnold naprawdę jest fajnym zawodnikiem. Wiele lat w Wolfsburgu, ale Molet nam strzela bramkę. Co do Arnolda, no widział go by, widziałbym go w naszym Hamburgu, naszym H S V. No, jest to zawodnik naprawdę solidny, o nieprzeciętnych umiejętnościach. Ale no na razie jest w Wolfsburgu i kreuje dla nich akcje, po których padają bramki. Co nie jest miłym obrazkiem, bo te bramki są strzelane nam. Ale dalej my w natarciu. Może zwieńczymy tą akcję golem. Wintzheimer, Kalajdzic, może jakaś jedenastka. Zamieszanie i jednak Wolfsburg wychodzi, tego, wychodzi z tego ogromną ręką. Koniec pierwszej połowy. No, jak wyglądają te oceny? Leibold, Leibold, jeszcze raz Leibold do zmiany z Mainą. Lueling oraz Jonas Hector zameldują się na boisku. I cóż, Wolfsburg rozpoczyna drugą połowę. Miejmy nadzieję, że my tą zwycięską bramkę zdobędziemy prędzej czy później. Przydałby nam się mecz na przełamanie. No jak na razie w sytuacjach porówno. No, nie wiem jak mogliśmy... Aha, no mógłbyś w sumie jakiś strzał z dystansu, dlatego nie ma okazji. Chociaż no nie wiem jak, czemu to się nie równoważy. Eee, kondycyjnie nasi zawodnicy, no Kalajdzic trochę tutaj się męczy. Mm, najwyraźniej dużo ruchów bez piłki. No i właśnie Kalajdzic z Wintzheimerem. Może fantastyczny duet jak na obecną chwilę. I teraz Wintzheimer, ależ broni Bodart. Szkoda. Mogło być dwa do jednego, no to była stuprocentowa akcja, jaką miał Wintzheimer. No a teraz jednak Wolfsburg w kontrataku, czy w ataku pozycyjnym już. Może przeprowadzimy jedną zmianę, będzie to zmiana, no właśnie, Petra za Lukeneca. Tam Luka sobie przestaje radzić powoli. Ale teraz Kinsombi, doskonałe podanie do Luelinga. Kalajdzic szukał tam Wintzheimera, ale niestety mógł uderzać, a nie podawać. No to już był gdzieś piętnasty czternasty metr, można było pokusić się o strzał. A przez to Wolfsburg jest w ataku. Spalony. Nasz, naszą, na naszą korzyść oczywiście. No i Kalajdzic z Wintzheimerem. Ale Geiger źle podaje. Na szczęście Van Drongelen pewnie odbiera piłkę.
I teraz my jesteśmy w ataku Wintzheimer dwa do jednego. Wintzheimer. Fantastyczny Niemiec, fantastyczny napastnik. Sfinalizował akcję, po której prowadzimy dwa do jednego, ale teraz może wyjdziemy na dwubramkowe prowadzenie? Nie, jednak nie, jednak Wolfsburg. Trzy minuty do końca. Miejmy nadzieję, że nie powtórzy się scenariusz z Wolfsburga, gdzie to my znowu dostaliśmy bramkę pod koniec w tamtym meczu i dostajemy tą bramkę. Molet. Molet. No ja nie wiem, co się dzieje z tą obroną. Dlaczego ona tak funkcjonuje pod koniec meczów. Koniec. No niestety nie udało się dowieść tego prowadzenia. No nie podoba mi się to, tak? No naprawdę nie podoba mi się ta sytuacja, jaka ma miejsce obecną chwilę. Darami do nas z pyskiem. No zarobki, zarobki, ale udowodnij, że ty chcesz lepsze pieniądze na boisku, a nie, że ty tutaj przyjdziesz i, i, i wyżebrasz te pieniądze od nas. Gramy z Mainz bez żadnych zmian, szybka symulacja, no. Przegrywamy jeden do zera, dołek formy i to naprawdę wielki dołek formy. E, czy tutaj zemści się właśnie brak transferów na nas? Osasuna chce Daramiego, ale to są śmieszne pieniądze. Odrzucimy to oczywiście. No a my byśmy mogli w końcu wygrać jakieś spotkanie, no bo, no bo słabo to widzę. Domyślna formacja Hamburga to jest cztery trzy trzy. W sumie może byśmy spróbowali. Vince jako podwieszony by tu był, wtedy... Nie? O. No czemu nie mogę potwierdzić? No właśnie, my nie mamy tej dziesiątki typowej, chyba że Kalajdzic może grać, Kalajdzic może grać, dobra. To Wintzheimera sobie tu przesuniemy.
Uwolnij pełen potencjał premium i pozbądź się ograniczeń.
Peter dostanie szansę.
Premium to wolność słuchania utworów na żądanie na każdym urządzeniu.
Na prawej obronie zagra...
To wolność pomijania utworów do woli także na urządzeniach mobilnych.
Aha, Petr na lewej, to na prawej, dobra, zostanie Nec.
To wolność słuchania offline.
To zostanie Nec.
Świat muzyki bez reklam stoi przed tobą otworem. Poznaj pełen potencjał premium.
No i no nie jesteśmy w stanie nic, nic innego wymyślić.
Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
No musimy znaleźć jakieś lekarstwo na naszą formę, tak? Eee, znowu ofertę za Daramiego, on to jest chyba na listę wtedy wystawiony, tak? Przez to, że kontraktu nie dostał nowego. Później mu zaoferuję ten kontrakt, nie martwcie się. Chyba że będzie chciał jakąś niewyobrażalną sumę z kosmosu.
A my musimy się skupić no, na wygrywaniu meczów, bo odjeżdżają nam europejskie puchary, czego nie chcieliśmy. Jak już było taka, jak już była taka możliwość, to chcieliśmy z niej skorzystać. Kolejek zostało raptem dziewięć do końca sezonu. A przed nami mecz ze Stuttgartem. Przed, przed nami mecz ze Stuttgartem, który byśmy mogli wygrać. No, spróbujmy. A my dostajemy srogie baty od Stuttgartu trzy do zera aż. Oho, no nie podoba mi się to naprawdę. Nie podoba mi się to. No nie wiem, naprawdę jestem może nie tyle zrozpaczony, co w takiej sytuacji, w której nie wiem, co zrobić. No wiadomo, no, powinienem dać szansę wykazać się zawodnikom na tych formacjach, które ja tutaj zastosowałem, ale no, ale no jeżeli dostajemy trójkę od Stuttgartu, to jest coś naprawdę nie tak. To, to, to nie jest. Chociaż nie wiem, może spróbujemy w taktyce coś podłubać. Wrócimy do tego. Kurde, no nie wiem, naprawdę, może zejdźmy troszkę niżej. I to tyle. Jednak ta formacja naprawdę dobrze się spisywała, ta cztery cztery dwa. Przecież my tu pokonaliśmy naprawdę wielkie marki, jaką była na przykład Borussia Dortmund, czy dalej jest. A przed nami mecz z Hertą Berlin. osiem kolejek do końca. Jak wygląda tabela? Chociaż to szóste miejsce. Tracimy do niego tylko pięć punktów. To nie jest dużo. Do Ligi Mistrzów tracimy dziewięć. Jak najbardziej to jest wszystko do, możliwe do zrobienia. Ja wiem, że tutaj oczekuję już naprawdę niemożliwych rzeczy, ale ja wierzę w ten zespół, bo to nie jest możliwe, żebyśmy my tak nagle zaczęli wszystko srogo przegrywać. A przegrywamy z Hertą. Przegrywamy z Hertą i tym niemiłym akcentem zakończymy ten odcinek, bo ja muszę przemyśleć, co tu zrobić, żeby, żeby ten zespół, żeby ten zespół odmienić po prostu, no bo to jest dramat, co tu się dzieje naprawdę, tak? Tutaj, cytując klasyka, to jest dramat. Przed, no zobaczmy sobie tylko, z kim przed nami jeszcze mecz. W kalendarzu przed nami mecz, nie, przed nami przerwa. I wchodzimy w miesiąc kwiecień. No, fajnie jeszcze jakbyśmy tutaj mogli zobaczyć Union Berlin, tak? Union Berlin. Cóż, musimy się doskonale przyszykować na ten mecz z Unionem. I to by było na tyle. Ja, Alexinio, to kariera H S V. Na razie.